Dzień dobry w Wilnie i w Wilnotece. A w naszym dzisiejszym programie znów jesteśmy nieopodal Rosy, na ulicy Varsuvos, czyli Warszawskiej, i opowiemy Państwu o pewnym fokus pokus, czyli tabliczce, która była, zniknęła i znów jest. Następnie wybierzemy się do Borejkowszczyzny, gdzie kiedyś mieszkał wileński poeta gawędziarz Władysław Syrokomla, który lubił wizyty młodych artystów, a dziś właśnie tam została wydana współczesna antologia poezji młodych twórców. Następnie zahaczymy o teatr i festiwal Monowschód. A więc dzisiaj kulturalnie i tylko troszeczkę polityki. Zostańcie z nami. Tabliczka z polską nazwą ulicy Varsuvos Warszawska zniknęła zaraz po uroczystych polskich obchodach w Wilnie Święta Odrodzenia Polski. Sprawę zniknięcia tablicy bada policja, politycy snują wersję. Chodzi przecież o atrakcyjną tabliczkę, jedyną w Wilnie z polską nazwą i oryginalną pisownią.
Jeigu kažkam reikia kaip suvenyrinių tų lentelių, tai tikrai manau, kad atsiras neužilgo galbūt suvenyrų parduotuvėse tokių lentelių, kurį galima būtų nusipirkti ir parsivežti ar į Lenkiją, ar namuose pasikabinti, ar kur, kur benorėtum, bet lentelė tikrai jinai yra graži ir kabės.
Jeśli ktoś potrzebuje tabliczki jako upominku z Wilna, to jestem pewien, że niedługo w wileńskich sklepach pamiątkowych takie tablice się pojawią i można je będzie nabyć, zawieźć do Polski, czy powiesić u siebie w domu na Litwie, czy gdziekolwiek indziej. Polska tabliczka z nazwą Warszawska zawisła na początku września w ramach pomysłu mera Wilna uwiecznienia nazw ulic różnych krajów i narodów w ich ojczystych językach. Wcześniej pojawiła się w Wilnie ulica Islandzka, Waszyngtońska, Żydowska, po kilku miesiącach także Warszawska. Tej ostatniej jednak uroczystości towarzyszyła akcja protestacyjna litewskich narodowców. Po dwóch miesiącach polska tabliczka zniknęła.
Tos versijos, versijas kurti nedėkingas darbas ir aš manau, kad policijos pareigūnai, jeigu tirs tą atvejį, tai galės tas versijas kurti.
Tworzenie hipotez, dlaczego tak się stało, to sprawa policji. Być może któremuś Wilnianinowi czy ogólnie obywatelowi Litwy przeszkadzał fakt istnienia tablicy w języku polskim.
Turbūt pirmas, pirma versija, kuri šauna į galvą, tai aišku, kad yra, na, galbūt kažkokio tai vilniečio arba ne vilniečio, bet Lietuvos piliečio, kuris galbūt nepasitiki savo jėgomis tiek, kad jam, nu, kažkodėl trukdė kita kalba užrašyta lentelė, galbūt ir toks žmogus nukabino.
Nie odrzucam też wersji prowokacji geopolitycznej. Akurat podano, że obywatele Polski są gotowi w chwili zagrożenia bronić Litwy i państw bałtyckich. Mogło to się nie podobać naszym wschodnim sąsiadom. Silom nieprzychylnym Litwie, Polsce i NATO nie na rękę jest umacnianie polsko-litewskiej przyjaźni.
Kita vertus, aš net neatmešiu ir tokios geopolitinės versijos, kad išgirdus Lietuvoje ir Lenkijoje signalą, kad
Zgodnie z zapowiedzią mera tablica z polską nazwą znów jest. Czy na długo i czy mer nie będzie musiał jej zdjąć, nie jest takie pewne. Decyzję mera o zawieszeniu tablic nielitewskich już przed dwoma miesiącami zaskarżyła w sądzie przedstawicielka rządu na okręg wileński.
Mes manome, kad tai pažeidžia valstybinės kalbos įstatymą, kad viešieji užrašai turi būti rašomi valstybine kalba.
Uważamy, że została naruszona ustawa o języku państwowym, w myśl której wszystkie oficjalne zapisy nazw własnych muszą być wyłącznie w języku litewskim.
Ir vidaus reikalų ministro įsakymą, būtent kuris liečia gatvių pavadinimo suteikimo, keitimo ir apskaitos tvarką, pagal kurį
Również nazwy ulic muszą być zgodne z zapisem w publicznym rejestrze adresów, czyli też tylko w języku litewskim.
Dzięki identycznym zaskarżeniom przedstawiciele rządu przyszło usunąć polskie tablice z nazwami ulic w rejonie wileńskim i solecznickim, gdzie większość mieszkańców stanowią Polacy. Ostry konflikt trwał kilka lat.
Nie, nie.
Musiano zdjąć tablice z polskimi nazwami ulic, ale mieszkańcy nie chcieli usunąć tych tablic z posesji prywatnych. Paradoksalnie za to, czyli za niewykonanie wyroku sądu, dyrektorzy administracji rejonu wileńskiego i solecznickiego kilkakrotnie byli karani mandatami w wysokości kilkudziesięciu tysięcy euro.
Ir čia susiduriame su tokia situacija, kuri yra labai kebli ir kur net ir antstoliui turbūt buvo sudėtinga įvykdyt tokį, tokį teismo sprendimą, todėl buvo pasitelktas čia kompromisas.
Powstała bardzo złożona sytuacja, bo nawet komornicy nie byli w stanie wyegzekwować realizacji postanowień sądu, stąd wypracowano kompromisowe rozwiązanie. Kompromis polegał na ustawieniu na każdej ulicy rejonu wileńskiego i solecznickiego specjalnych słupów z nazwami ulic wyłącznie w języku litewskim. Tablice po polsku na niektórych domostwach z trudem, ale potraktowano za prywatną sprawę właścicieli.
Matot, mes jau viską esam jau praktiškai apskundę.
My już zaskarżyliśmy wszystko, co mogliśmy i gdzie mogliśmy.
Tai tas ir, ir taip jum aiškiai pasakyti, kad taip dabar yra gerai ir galit visi taip daryti.
Nie jest to najlepsze rozwiązanie, ale w miarę akceptowalne.
Mano nuomonė ne.
Pomysł mera Simasiusa o zawieszeniu jednej polskiej tabliczki w Wilnie nie został zbyt pozytywnie odebrany przez polskich działaczy na Litwie.
To jest po prostu, już miałem okazję wiele razy wypowiadać, a tak zabawa ludzi dorosłych, że jeżeli ktoś poprosi chleba, ja mu daję obrazek z bochenkiem chleba i mówię, zobacz, jaki on ładny. Nie można namiastki dawać zamiast czegoś autentycznego. Że napisali jedno dekoracyjne, postawili dekorację i polska społeczność musi być już zadowolona. Chodzi nie o dekorację, nie o zabawy, a o zabezpieczenie jakichś praw obywatelskich.
Niewątpliwie to jeszcze nie koniec sprawy tabliczki z nazwą ulicy Warszawska. Fokus pokus trwa w najlepsze.
Zamień mnie w jedwabną sukienkę.
Wiersze piętnastu młodych poetów z Wileńszczyzny znalazły się w antologii poetyckiej w Zakolu Wilii.
Abym z każdym spojrzeniem w lusterko miałem.
Romek Mieczkowski kiedyś tak, wydaje mi się, buńczucznie powiedział, że podrzucimy wam jeszcze nie jednego Mickiewicza. I kochani, cała nadzieja was, młodych.
Mickiewicz z pierwszym zbiorkiem, maszyn do pisania nie było, oczywiście w rękopisie, zaniósł do Józefa Zawadzkiego, do drukarza uniwersyteckiego, a ten od razu, co pan ma? Wiersze. Oj, mówi, wiersze to nie, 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 nic nie będzie. Wiersze to pięknie piszą i pięknie wydają w Warszawie. A mnie tu dawajcie naukowe rzeczy, nie umiecie sami napisać? No to języki znacie, tłumaczcie zachodnich języków, wam chętnie wydrukuję, a wiersze to nie. A dlaczego tak powiedział? Bo sam przyjechał z Warszawy i uważał, że szczyt osiągnięć w poezji, w literaturze to właśnie ci pisarze z, z Warszawy. Dał się skusić Zawadzki W tysiąc osiemset dwudziestym drugim roku wydał tą pierwszą książkę, która zrobiła tyle rwetesu w literaturze polskiej, a gdyby tak Mickiewicz nabrał chęci odwrotu i schowałby gdzieś te wiersze, i zostalibyśmy i bez tego romantyzmu.
Młodzi twórcy mają różne doświadczenia życiowe. Jedni studiują, drudzy już pracują, a ktoś dopiero skończył szkołę średnią. Jedni mają debiut za sobą, a dla niektórych jest to pierwszy druk ich wierszy.
Takie mamy niby diamenciki <laughs> Wileńszczyzny. Mm. Cieszę się, że udało się, tak? Piękny pomysł. To jest piękna możliwość dla młodzieży być usłyszanym.
To jest naprawdę fajna możliwość, żeby iść dalej, żeby też te wiersze wyciągnąć z tych, z tych, z tych szuflad i, i żeby coś z nimi robić, żeby też pokazać innym swoją twórczość, żeby się zapoznać z twórczością innych młodych ludzi.
Antologia została wydana staraniem Muzeum Władysława Syrokomli, które patronuje na Wileńszczyźnie różnym przedsięwzięciom kulturalnym.
I no, czujemy obowiązek zadbać o młodych poetów. No, na tyle, ile to możliwe, no bo, no bo tak już jest. Syrokomla w pewnym okresie swojego życia również zapraszał tutaj do Borejkowszczyzny młodych ludzi, studentów i tutaj było tak gwarno, on się nimi opiekował, więc tak jakby taki ciąg dalszy.
Pomysłodawcą wydania antologii i kuratorem przedsięwzięcia został Józef Szostakowski, wykładowca i poeta starszego pokolenia wileńskich twórców.
To są dobrzy poeci. Może czasami brakuje im warsztatu, ale na przykład w Polsce czy na Litwie także są poeci, którym brakuje warsztatu. Natomiast jeżeli chodzi o Polaków na Litwie, to nie brakuje im wrażliwości. Literatura to oczywiście forma, ale jeszcze ważniejsze są, jest, jest wrażliwość.
Bo to pokolenie, które było przed nami, utorowało te drogi jakoś i teraz my mamy oczywiście więcej możliwości, ale najbardziej zależy od samego człowieka, na ile on chce. Chce być wydanym, chce pisać, chce się uczyć, bo na początku to wiadomo, że trzeba się jeszcze doskonalić, doskonalić swój warsztat.
Wydaniu antologii towarzyszyła refleksja, iż Litwini w Polsce, a mianowicie litewskie wydawnictwo Aušra w Puńsku od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku wydało aż dwieście pięćdziesiąt tytułów w języku litewskim.
Książki z dziedziny etnografii, historii, słowniki, utwory literatury pięknej. I pomyślałem, a dlaczego, czy tak naprawdę my nie pozostajemy w tyle, my Polacy.
Przypomina mi się rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty. To były zupełnie inne czasy, czasy głęboko sowieckie. Ale wtedy tutaj w Wilnie ukazała się pierwsza po wojnie antologia z ponad Wilii Cichych Fal. No teraz wydaje mi się, że ta antologia, która była tutaj dzisiaj zaprezentowana, ma jakby coś wspólnego poprzez tytuł. Nasza się nazywała wtedy Z ponad Wilii Cichych Fal. Ta nosi tytuł W Zakolu Wilii.
Najnowsza publikacja zawiera też wiele zdjęć drewnianych okien na Wileńszczyźnie, zgodnie z założeniem autorów antologii Zobaczyć świat przez okno własnej duszy.
Monowschód pod takim hasłem już po raz trzeci w Wilnie odbył się Festiwal Monodramów Polskich. Trzydniowy maraton popisów aktorskich rozpoczął dzielny wojak Szwejk w wykonaniu Edwarda Kiejzika z Polskiego Studia Teatralnego w Wilnie. Był to już drugi mundurowy monodram tego aktora po zapiskach oficera Armii Czerwonej.
Taka idea po pierwsze powstała w czternastym roku, przed czternastym. Mieliśmy to wystawić wcześniej, na stulecie początku wojny światowej, która jakby nie było też przyniosła nam niepodległość. Później się to trochę z czasem nie złożyło, więc, więc po prostu przenieśliśmy na dalszy termin. A po drugie, że po oficerze to właśnie ten sam reżyser Sławomir Gaudyn powiedział, że jednak trzeba pokazać tą niby dobrych żołnierzy.
Jestem Józef Szwejk. Mój ojciec był Szwejk, matka pani Szwejkowa. Nie mogę robić im wstydu i wypierać się swojego nazwiska.
Po sowieckim oficerze, którego z historii znamy, z filmów, z opowiadań i, i, i na żywo nazwijmy nawet, Szwejk dla mnie był osobą w ogóle nieznaną. Cała ta wojna, cała przygoda tego Szwejka dla mnie nie była znana jako tako, no nazwijmy, odbierałem to całkowicie inaczej niż, niż sowieckiego oficera, więc, więc tym się cieszę bardziej, że, że publiczność chyba była zadowolona.
Już się stało tradycją, że właśnie gospodarze rozpoczynają festiwal Monowschód. Polskie Studio Teatralne działa w Wilnie od pięćdziesięciu sześciu lat, a od kilkunastu lat organizuje festiwale teatralne, zapraszając na Litwę zespoły polskie i polonijne. W tym roku na trzech scenach Wilna i Trok zaprezentowano w sumie osiem sztuk w wykonaniu aktorów z Litwy, Polski i Ukrainy.
To jest taki trochę warsztat, bo patrzymy, jak się gra, zresztą później też omawiamy wieczorkami i to takie dzielenie się doświadczeniem swoim, też pokazaniem, co ja potrafię, co ktoś potrafi i tak dalej. To takie miłe nasze spotkanie i ja myślę, że dla widza to też jest.
A zamiast ziemi był taki, taki duży garnek z takimi dużymi uszami, takimi dwoma.
Organizatorzy Monowschodu nie dzielą teatrów na profesjonalne i amatorskie, gdyż poza Polską ta granica staje się dość płynna. Na przykład w Wilnie od czasów ostatniej wojny nie ma polskiej sceny zawodowej, a polskie życie teatralne wręcz kwitnie.
To jest artyzm pewien, no, liczy się serce. No, oczywiście, że, że po to się chodzi do szkoły teatralnej, po to się uprawia ten zawód, żeby być zawodowcem i, i gdzieś znać ten swój fach, ale y, mnie cieszy takie spotkanie właśnie z amatorami, ale którzy mają serce i chcą się temu oddać.
A ta patrzy na mnie i mówi: to dziwne, co wy powiadacie, ale to masło nie jest z Moskwy, ale z Wilna. Wszystkie nadruki są w języku litewskim, a karwucie jest nazwą krowy po litewsku.
W tym roku właśnie Piotr Cyrwus przyjechał na festiwal z zapiskami oficera Armii Czerwonej na podstawie Sergiusza Piaseckiego, zabierając Wilnian do odległego Wilna tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.
Zawsze dziwiłem się, skąd ona ma te wiadomości z całego świata. Jak będzie za późno.
Aktor przyznaje, że wystawił tę sztukę przed laty, gdy w Polsce jeszcze stacjonowali żołnierze sowieccy. Jednak wystawienie tego monodramu w Wilnie było dla niego wyjątkowym przeżyciem.
Wróciliśmy do Vilniusa. Major Pietuch opowiadał wszystkim, jak to zrobiono na niego zamach, jak ja mu życie ocaliłem.
Jest w, te, w tekście "Jestem teraz w Vilniusie, nasz batalion stoi w koszarach przy ulicy Wielkomirskiej". Nigdy nie przypuszczałem, <laughs> że ten tekst wypowiem w Wilnie. No, to, to po prostu przerosło moje mm, ludzkie marzenia i, i w ogóle wyobraźnię, że tak to się szybko stanie, kiedy właśnie robiłem ten monodram jeszcze, kiedy wojska radzieckie stały w Polsce, w Teatrze Stu i zupełnie była inna rzeczywistość. I teraz przyjechałem tu do Wilna, ale też tradycja tego teatru i ludzie, no powiem, że miałem duszę na ramieniu, jak, jak grałem cały monodram.
Dla każdego polskiego aktora wielkim świętem jest sama możliwość wystąpienia na scenie dawnego Teatru Polskiego na Pohulance, gdzie niegdyś tworzyli Osterwa i Zelwerowicz oraz wiele innych legend polskiego teatru. Dziś w gmachu wybudowanym jeszcze za cara ze składek społeczności polskiej Wilna działa Państwowy Rosyjski Teatr Dramatyczny.
Tyle na dzisiaj, ale jeszcze chcemy Państwa poinformować o koncercie charytatywnym Drzewo Nadziei, który właśnie trwa w Wilnie. Koncert ma na celu wsparcie tworzonego w hospicjum Sióstr Jezusa Miłosiernego w Wilnie oddziału dziecięcego. Koncert można obejrzeć teraz na żywo w portalu Wilnoteka kropka L T. Są tam też informacje o możliwościach wsparcia tworzonego hospicjum dziecięcego. Kto nie obejrzy koncertu na żywo, zapraszamy na relację z tego wydarzenia, oczywiście w Wilnotece za tydzień. Do zobaczenia.